Zgłaszam was, kurwa, na policję, wy jebani złodzieje.
Proszę pana trochę grzeczniej, o co chodzi?
O co? Mój syn zostawił wam, kurwa, komentarz, lajka i udostępnił wszystkie wasze filmy. Miał dostać darmowe autko, a teraz siedzi i płacze i to wasza wina. Wysyłajcie mu to autko natychmiast, bo inaczej się do was, kurwa, przejadę i samemu wezmę to autko z odsetkami.
Jeszcze jedno przekleństwo i pana zablokuję i już nigdy nie wygra pan żadnego autka. To prawda, pana syn zostawił lajka, komentarz i udostępnił wszystkie nasze filmy, ale nie miał subskrypcji. A autka rozdajemy tylko osobom, które nas subują, lajkują, komentują i udostępniają nasze filmy.
Ale teraz mi głupio. Synu!
Tak, tato?
Czy to prawda, że nie zostawiłeś suba na ich kanale?
Tak, tato, przepraszam.
Rób to natychmiast i zaraz sobie pogadamy. Już jestem. Niech pan sprawdzi, czy teraz wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. I przykro mi, ale zgłaszam pana na policję za znęcanie się nad dzieckiem. Nagrałem tą rozmowę i już ją wysłałem odpowiednim służbom. Ale autko i tak panu wyślemy.